Mamo, mamo, mamo!
Maurycy, co się tak drzesz? Przecież ciebie słyszę.
dwieście k subskrypcji na YouTubie!
A to dostaniesz taki złoty przycisk YouTube'a? Wow.
No nie, taki złoty jest za milion.
A bo wiesz, syn mojej koleżanki ma w pokoju taki złoty i on jest taki ładny.
Srebrny nie jest taki zły. Poza tym, co ty robiłaś u niego w pokoju?
Jego mama pokazywała mi jego medale. Fascynujące.
Ech, nieważne, ale przecież ja też mam medale i taki piękny puchar.
Oj, Maurycy, ale ty masz medale za występy. A to poza tym nie jest puchar, tylko wazon i mi go oddaj, bo potrzebuję go na te piękne kwiaty, co od niego dostałam.
Jak to kwiaty? Czy was czasem coś nie łączy?
Uspokój się, to z okazji dnia koleżanki twojej starej, a ty jego mamie nic nie dałeś i mi było strasznie głupio. Znowu jesteś nieprzygotowany.
Nieprzygotowany? A co my w szkole jesteśmy? Poza tym taki dzień nie istnieje.
A skąd ty to możesz wiedzieć? Z tego co pamiętam, to twoje świadectwo nie było wybitne, a jego było z czerwonym paskiem.
Za to ja miałem na dupie. Poza tym ten twój syn koleżanki nie chodził na W F.
Ponieważ miał zwolnienie, bo chodził po górach i skręcił kostkę.
Ojejku, to jednak coś mu się nie udało w życiu.
Wręcz przeciwnie, i tak zdobył szczyt i w dodatku uratował zagrożony gatunek puchacza i jego małe pisklęta.
W tym człowieku jest jakaś zaklęta moc. Ja przecież nigdy nie będę lepszy od niego.
Wręcz idealny, choć jak w jednym procencie byś był taki jak on, byłabym szczęśliwa. Widzisz, synek? Maurycy odnosi sukcesy. Zdobył srebrny przycisk, potem dwieście tysięcy subskrypcji na YouTubie, a ty sobie kupiłeś z AliExpress, z podróbkę, z błędem ortograficznym w dodatku. No i teraz muszę pokazywać medale twojego starego sprzed kontuzji w dziewięćdziesiątym ósmym jako twoje, nie wstyd ci?
No ale mamo, przecież to nie jest moja wina. Poza tym dałem jej ładnego kwiatka.
Nic mi nie mów, aż mi gorąco. Przecież wyrywałeś je z mojego ogródka. Maurycy by nigdy tego nie zrobił swojej mamie. Oj, masz szczęście, że się dobrze uczysz, ale żeby przestraszyć się myszy i skręcić kostkę, teraz muszę opowiadać jakieś głupoty o puchaczach.
No bo ja się przecież boję myszy.
To trzeba było nie wchodzić do zoologicznego, to byś się jej nie przestraszył, bo byś jej nie zobaczył. Maurycy na pewno by się jej nie bał. Jakbyś był choć w jednym procencie taki jak on, byłabym szczęśliwa.
Nienawidzę tego Maurycego. Ale przynajmniej mam włosy.
Co z tego, jak są rude?